W tym tygodniu będziemy czekali na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. E, oczywiście kluczowa będzie skala podwyżki stóp procentowych, biorąc pod uwagę to, że decydenci nie mają łatwego zadania. Z jednej strony inflacja na nowych rekordach, z drugiej strony gwałtownie spadający wskaźnik P M I dla polskiego przemysłu, które może zwiastować to, że spowolnienie gospodarki nadejdzie znacznie szybciej. Więc biorąc pod uwagę to, że ostatnio prezes Glapiński raczej mówił o tym, że jesteśmy blisko końca podwyżek stóp procentowych, myślę, że Rada będzie ostrożniejsza, więc ta podwyżka nawet nie wiem, czy wyniesie trzy czwarte punkta procentowego, czy też nie będzie to właśnie mniej, że Rada przejdzie w stronę mniejszych posunięć niż większych, dodając przy tym, że uważnie obserwuje sytuację gospodarczą w Polsce i na świecie. Czy to pomoże złotemu, czy też nie? Trudno ocenić w tym momencie, gdyż ostatnio na złotego większy wpływ mają informacje z rynków globalnych. Tutaj mam na myśli kwestię sentymentu wokół giełdy amerykańskiej i tym samym wokół dolara. I tutaj będzie też ważny tydzień teraz, gdyż poznamy dane, dane z gospodarki amerykańskiej, które gdyby były słabsze od prognozowanych, to otworzyłyby możliwość spekulacji wokół mniejszej skali podwyżek stóp przez Fed na jesieni. Czyli o ile jeszcze w lipcu ta podwyżka pewnie wyniesie, ile rynek oczekuje, to co do września tutaj już te dyskusje się mogą pojawić i to może być czynnik, który pozwoli dolarowi się osłabić, odbić giełdom w ujęciu globalnym i tym samym też pomóc naszemu złotemu. Czyli nawet jeżeli Rada dokona mniejszej podwyżki, a sentyment na rynkach będzie lepszy, to złoty spróbuje nieco odreagować. Niemniej pamiętajmy o tym, że mamy już wakacje, w związku z tym aktywność inwestorów jest mniejsza, więc też te wszystkie ruchy są troszkę bardziej ospałe.